Ah. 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 Witajcie. Dzisiaj jest moje dwudzieste dziewiąte morsowanie z rzędu. Temperatura w końcu jest jakaś normalna, to znaczy temperatura powietrza jest cztery stopnie, czyli mniej więcej tyle co wczoraj, ale woda trochę zamarzła, jakieś małe fragmenty lodu tu się pojawiają, także temperatura wody jest niewiele ponad zero. No i to już można powiedzieć, że jest przyjemne morsowanie. Wiatru nawet w tym momencie nie ma, chociaż zauważyłem, że wiało trochę. Także jest przyjemnie. I dzisiaj już jest zima. Wczoraj kąpałem się jeszcze e, ostatniego dnia, powiedzmy, jesieni. Ostatniego dnia jesieni i to już był pierwszy dzień zarazem zimy. Dzisiaj już jest cały dzień zima i dnia zaczyna przybywać. Dzisiejszy dzień jest dłuższy od najkrótszego już o niecałą minutę. Także stopniowo będzie dzień coraz dłuższy. Może jeszcze tego nie widać, ale, ale już niedługo. Już niedługo nowy rok, a jak to mówią, na nowy rok przybywa dnia jak na barani skok. Więc pomalutku dzień nam się wydłuża i pomalutku zbliża się styczeń. Według mnie najzimniejszy miesiąc w roku. Chyba nawet nie tylko według mnie. Nawet takie statystyki są, że styczeń jest najzimniejszym dniem w roku. O, takie malutkie lodziki sobie tutaj pływają. Minuta pięćdziesiąt siedem. Dziś czuję szczypanie troszeczkę na całym ciele. Nie takie duże, ale troszeczkę szczypie, to znaczy, że woda, woda działa. Dwie minuty z haczykiem, jeszcze sobie chwileczkę posiedzę. A, tą szyję głębiej zanurzę, bo tak o tej szyi nie pamiętam i, i różnie to bywa.
A i ręce. Dłonie. No na dłoniach to najbardziej czuć. Dłonie są tak nieprzyzwyczajone do, do zimna. dwa czterdzieści dwa. Pomalutku wychodzę. Dziękuję Wam za dzisiejsze oglądanie, za dzisiejsze morsowanie. I zapraszam na jutro. Jutro będzie moje trzydzieste morsowanie, czyli można powiedzieć, że miesiąc cały. To do zobaczenia.